Witajcie, witajcie moje drogie panny. Zapraszam na czytanie na miesiąc listopad 2024. Oczywiście przed rozkładem zaproszę Was do subskrypcji, do polubień, do komentarzy, do udostępnień, jeśli oczywiście z Wami rezonuje lub jeśli macie partnera spod znaku panny, to również możecie odsłuchać, tak? Oczywiście w ascendencie, słońcu, <laughs> księżycu, jak i również wedyjskim, lub Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki. I wspominam po raz kolejny, bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje, tak? Nie dopasujcie do siebie na siłę. I zobaczmy, jakie energie dla Was. Jaki będzie tytuł tego miesiąca? Z wyroczni boskiej obfitości. Tytuł na miesiąc listopad. Akceptacja. Całkowita akceptacja tu i teraz otwiera strumień. Tak, nie żyjcie przeszłością, nie myślcie o przyszłości, chociaż wiadomo, marzenia są o przyszłości, ale żyjcie tym, co jest tu i teraz. Cieszcie się chwilą, korzystajcie z każdego dnia, z każdego momentu, jak najlepiej potraficie. Tak, to jest takie szczęście, po prostu cieszenie się każdym dniem, każdą minutą i odpowiednio wykorzystanym momentem danego dnia i danej chwili. Teraz przełożymy sobie. Karty już wcześniej zostały oczyszczone, także możemy przejść. Obecna sytuacja na miesiąc listopad. Co wychodzi naprzeciw? Śmierć panny. Co jest tego podstawą? Co będzie tego podstawą? Sąd ostateczny. Co odchodzi do przeszłości? As kielichów. Co w głowie i w myślach? Słońce. No i jak i byki. Byki też miały słońce. Co w przyszłości lub co może nadejść? Myśli, obawy, uczucia. Cesarz. Odłożymy tą karteczkę tutaj na bok. Co z otoczenia? Jak otoczenie? No, szóstka buław. Nadzieje, obawy. Oj, tutaj tak wezmę, żebyście wszystko dobrze widziały. Piątka pucharów.
Czwórka. I jeszcze jedną kartę weźmiemy. Księżniczka Pucharów. To jest wasza energia i tutaj maga macie u spodu. Uwaga na manipulację pod względem uczuć, zdrad. Tutaj stawiać swoje granice, moje drogie panny. Tutaj widać Królowa Różdżek, kobieta, z jaką możecie mieć do czynienia lub to jest wasza energia. To jest energia skorpiona lub lwa, tak? Wszystkie królowe są z energii wody, raka, skorpiona i ryb, tak? Ale tu jest kobieta spod znaku ognistego, tak? To jest, ja tutaj stawiam na lwa. <clears throat> Dla mnie to jest lew. I tak z taką kobietą możecie mieć do czynienia, tak? Kobieta, ona, może to jest wasza i też jej energia. Przede wszystkim ona jest stanowcza w działaniach, tak? Byle czego nie bierze, z byle kim nie będzie i byle czego też nie chce mieć w życiu, tak? Przede wszystkim ona wszelakimi sposobami dąży do zdobycia to, czego pragnie, tak? To jest kobieta silna, ale też zarazem i seksualnie, też pod względem urody, osobowości przyciąga do siebie swoim usposobieniem, charakterem i sposobem bycia. Tutaj Książę Kielichów. No, Książę Kielichów to jest wasza energia lub z taką osobą możecie mieć do czynienia, moje drogie panny. No, to jest taki gość, taki ktoś, moi kochani, co nie stały w uczuciach, musi wszystkiego doświadczyć. Wszystkiego doświadczyć, dokładnie, a tym bardziej pod względem uczuć. Tutaj też zodiakalny rak się rysuje, tak, lub skorpion, ale tutaj bardziej energia ryb, <laughs> jak dla mnie. Tak, i tu jest potrzebne albo zakończenie, bo to jest pokazana śmierć, co wychodzi naprzeciw, tak? I tu jest jeszcze u spodu sąd ostateczny. Dowiedzenie się czegoś, właśnie być może ta osoba nie stała w uczuciach lub ktoś pozna właśnie Was, lub, ale nie, ja tutaj widzę, że tu jest kogoś energia, tak, że Wy taką osobę rozpracujecie, z taką osobą będziecie mieć do czynienia i tu jednak zachodzi transformacja albo po prostu zakończy się coś, co nie miało prawa bytu, tak? Zobaczmy, dlaczego jest ten Książę Pucharów na miesiąc listopad, dlaczego ten temat, tak? W sytuacji na miesiąc listopad, dlaczego Książę Pucharów? Bo Książę Pucharów.
No właśnie, tak, manipulacja pod względem pieniędzy, nic stałego w uczuciach. To jest tak, jakbyście się bały komuś postawić jakieś granice, tak? I to jest walka o siebie. Postawienie, odcięcie jasno, dlatego jest ta karta śmierci. No, to nie jest osoba, to jest osoba kierująca się pożądaniem też i uczuciami. Wszystkiego musi doświadczyć, tak pod względem uczuć niestabilna. I tu wy wygracie. No, to jest taki człowiek z słomianym zapałem, że wy będziecie czekać, czekać, aż się coś zmieni, a tu żadnej zmiany nie będzie. Z taką osobą będziecie mieć do czynienia, dlatego być może ta karta śmierci, co wychodzi naprzeciw, że tu jest potrzebna albo transformacja, jak postawicie jasną granicę, tak, lub pozostawienie takiej też osoby. To musi po prostu odejść, tak, umrzeć, drogie panny. Tak, to ta energia ryb, to jest energia zawieszenia, spojrzenie obiektywnie na tę całą sytuację. Być może tutaj jest też i księżniczka pucharów. Księżniczka pucharów to też jest taka młoda osóbka, tak? Możecie mieć do czynienia ze starszą od siebie osobą lub to jest świeże, tak? Takie nagłe uczucie, nagły powiew takiej świeżości, to jest nowa taka być może znajomość lub taką energię do tej osoby wypałacie. Również to może być wieść o dziecku, tak? Ale zarazem to jest taka naiwna radość, tak? No a tutaj będzie żal, tutaj będzie żal, bo tutaj będzie zatracenie się w przyjemnościach tej osoby, tak? I widzicie, trzy miecze i piątka pucharów, czyli pozostawienie tego z żalem, z żalem. Spojrzenie z innej perspektywy na to, co w tej chwili przeżywacie, być może z tą osobą lub będziecie przeżywać w miesiącu listopadzie. Na podstawie tutaj tego czytania, właśnie to jest podstawą tego czytania, to jest właśnie sąd ostateczny. Być może mogą być jakieś sprawy sądowe lub sami dojdziecie do takiego stwierdzenia, że po prostu to nie jest jednak to, tak. Dużo spraw się wyjaśni, dużo spraw wyjdzie na jaw. Być może takie, które były ukryte. Tak, i wieża, tak jak powiedziałam, dlatego do przyszłości odchodzi as kielichów, tak. To jest zwycięstwo, tak, to jest zwycięstwo, bo tutaj ktoś, wy wygracie, być może samych siebie uratujecie przed zdradami. Przed zdradami, przed zdradami, przed oszustwem, król mieczy. Tutaj będą jakieś walki, konflikty, żal, tak, i wy, panny, no, jednak postawicie na siebie. I tu odchodzi do przeszłości już as kielichów. As kielichów to jest, no, nowy związek, tak? Nowy związek, jednak nie będzie budowy nowego związku, bo jednak z tą osobą to musi odejść po prostu do przeszłości. Dlaczego? As kielichów. Dlaczego?
Dlaczego panny to jest as kielichów? Tak, bo to być może doszło do zdrady, tak? Lub powrót do kogoś z przeszłości w sądzie ostatecznym, nie w karcie świata, zakończenie jakiegoś cyklu, tak? Uleczenie ran. Bo tutaj ktoś być może chce odejść do kogoś z przeszłości lub ktoś z przeszłości powraca. Tak, zakończenie jakiegoś cyklu. Po raz kolejny karta sądu. Tak, zakończenie jakiegoś etapu, śmierć. I tu pokazuje się cesarzowa. To być może jakieś sprawy rozwodowe będą, tak? Widzicie, musicie się nie bać, musicie się nie bać postawić na siebie, tak? Jasno postawić granice i tak jakby szykowanie się do obrony własnego ja, własnego siebie. I tu w głowach, myślach macie słońce, macie radość. To również też jest takie dziecinna naiwność, tak? Dlatego też uważajcie, w co wierzycie, co komu mówicie, w jaki sposób reagujecie. To też jest mowa o dziecku. Zobaczmy, dlaczego jest ta karta słońca. Drogie panny, dlaczego jest ta karta słońca w głowie, w myślach? Tak, to jest skupienie się na pracy, na finansach, tak? Że być może coś osiągniecie w przyszłości lub tu jest praca, no, królowa kielichów, trzy kielichy, koło fortuny, pozostawienie, tak? Bo tu ktoś bardziej skupia się na finansach, nie na szczęściu być może i na dzieciach, tak? Bo być może oczekujecie dziecka tutaj, a ktoś skupia się przede wszystkim na własnej materii, na własnych pieniądzach, tak? Na to, żeby mieć jak najwięcej. I tu jest brak poświęcenia, jeśli chodzi o uczucia, o radość, o spełnienie. I tu pod względem pieniędzy też nie być naiwnym, tak? Żeby nie dać się oszukać, a tym bardziej w pracy. Wy skupiacie się właśnie też i na tym, żeby mieć tą stabilizację, tak? Że być może jak przyjdzie ktoś na świat, tak? Nowe dziecko, nowy początek, ale to jest energia zakończenia. To jest energia zakończenia, bo że będziecie się skupiać właśnie na tym, żeby mieć tą stabilizację wraz z dziećmi. I tu jest karta sprawiedliwości. To też zodiakalna waga. Z taką osobą możecie mieć do czynienia lub to jest wasza energia, tak? To jest energia tej tak zwanej równowagi. Dlaczego? Co w przyszłości, na nadchodzące wpływy? Nowe perspektywy. Nowe perspektywy. As kielichów, nowa miłość, nowy związek, równowaga i w braniu i w dawaniu. To może być tak samo i rozpoczęcie nowego związku. Tutaj jest tak samo i zaręczyny.
I jak powiedziałam, mowa o dziecku. Tutaj musicie od czegoś odejść i być może ktoś z przeszłości do Was powróci, by rozpocząć nowy etap w Waszym życiu. Nowy etap w Waszym życiu. Nowy związek, zaręczyny, dziecko, praca, tak? I dom i spokój, taka równowaga. I o to będziecie się starać, o to będziecie walczyć. <clears throat> I Wasze myśli, uczucia, obawy. To jest karta cesarza. To jest osoba, być może Wasz partner, mąż, tak. I z taką osobą możecie mieć do czynienia, lub to jest Wasza energia. Drogie panny, ta osoba, ona dba o stabilizację, o dom, o rodzinę, tak? I przede wszystkim ta osoba też może być i zaborcza, kontrolująca. Z taką osobą możecie mieć też do czynienia i też uparta we własnych działaniach, tak? No, która też nie lubi sprzeciwu. Dlaczego jest ten cesarz? Diabeł, właśnie. Kontrola. Przede wszystkim, drogie panny, wasza energia. Królowa właśnie pucharów, tak? Królowa pucharów to jest taka kobieta, która ona przytakuje, zgadza się na wszystko. Jeśli ktoś jej coś zaproponuje, poświęca się dla kogoś, tak? A to w karcie diabła to są manipulacje, oszustwa dla kogoś korzyści, dla tej osoby. Być może karta właśnie ten cesarz, on za bardzo was kontroluje, trzyma was krótko i chce po prostu, żebyście się wy dla tej osoby poświęcili. Lub odwracajcie sobie energię, tak? Wy przede wszystkim musicie się kierować z miłością samej do siebie. Wy macie smykałkę w głowie, wy macie królowa kielichów, to jest taka osóbka, która ona wie, co zrobić, żeby wszystko było dograne na tip-top, tak? Żeby wszystko było poukładane. I być może jesteście wykorzystane, tak? Bo osoby właśnie z taką energią dadzą się wykorzystywać dla dobra każdego, tak? Poświęcać się. Dlatego uważajcie na manipulacje, a tym bardziej jeśli stosowane jest pożądanie, seks i różnego takiego typu rzeczy, tak? No i właśnie, dlatego macie te i obawy. Nie dajcie sobą manipulować, pomyślcie o sobie, tak? Czy to jest na pewno dla Was dobre. I teraz, co przychodzi z otoczenia? Szóstka różek. To jest jakieś zwycięstwo. To jeśli będziecie się z czegoś cieszyć, coś świętować. Dlaczego?
Pozostawiacie coś, to może być jakiś wyjazd, by osiągnąć tą stabilizację, by osiągnąć to szczęście rodzinne. Być może przeprawa gdzieś, nawet wyjazd i za morze do pracy, tam rozpoczęcie nowego właśnie tego związku wspólnie razem, tak? I wy pozostawiacie to, co wam nie służy. Być może właśnie wspólnie dowiadujecie się, że dostaliście tam pracę, gdzie marzyliście, gdzieś nowe możliwości, nowe miejsce, nowy dom. I wy po prostu będziecie chcieli w listopadzie być może gdzieś wyruszyć, tak? Jakaś propozycja właśnie może przyjść z otoczenia, by pozostawić to, co nie służy. Jakaś propozycja pracy, wyjazdu i to jest takie fajne. Nadzieja, obawy. W nadziejach, obawach widzicie, już dołożyłam. Piątka pucharów, żal. Zatracenie się w przyjemnościach. Uważajcie, bo ktoś tak właśnie może się zatracać, jak tutaj jest pokazane, tak? Żądzą, pożądaniem, manipulacjami. I tu jest pozostawienie tego, tej energii, tak? Odejście od takich złych, widzicie? I wy zwyciężycie tą energię. Tu jest pokazana szóstka buław i tu tak samo. Wy przezwyciężycie właśnie to wszystko. No, energia siły się pokazuje. Ech, no właśnie. I energia zdrady też, uwaga. I wy musicie sobie przemyśleć, wy musicie być silni po tej zdradzie. Nie dajcie się wyprowadzić z równowagi komuś, tak? I nie użalać się nad sobą. Tutaj przede wszystkim uwaga na oszustwa, kłamstwa. To wszystko jakoś wyjdzie w karcie... Aha. W karcie sprawiedliwości. Jakieś oszustwa, kłamstwa wyjdą na jaw. I wy jasno postawicie granice tej osobie. Być może tej z przeszłości, ta, która was oszukiwała i zdradzała. Tak. Tak jest pokazane. Tutaj mogły być zdrady, komplikacje i oszustwa, tak? Z taką i osobą. I to już odejdzie do przeszłości. Wy będziecie jednak w energii żalu, ale to już trzeba porzucić, co pokazuje jasno ósemka pucharów. <coughs> Przepraszam. No i tu efekt końcowy. Zakończenie pracy. Czwórka buław. To jest moja jedna z ulubionych kart. Czwórka buław to jest zakończenie jakiegoś cyklu. To jest pewien jakiś etap, dochodzi już do końca i zaraz rozpoczyna się nowy, ale pomiędzy jednym a drugim jest odpoczynek, przerwa, rehabilitacja, zabawa, być może jakieś świętowanie. Jak już powiedziałam, wieści o narodzinach dziecka. To tak samo tutaj pokazuje ta księżniczka pucharów w karcie rady, którą dołożyłam sama. Tutaj może być zaręczyny, ślub.
Zaraz to dołożymy. Jakieś świętowanie być może jakichś rodzinnych, tak? No i widzicie karta słońca, czyli mowa o dziecku, tak? Możecie się dowiedzieć, o, tu jest słońce, tu jest słońce. Karta gwiazdy, też dziecko, tak? Tylko to jest as miecza, arcykapłanka. No ojeju. Uważajcie, tak, bo to jest... Tutaj jest tak samo, czwórka buław pokazana. Widzicie? Wy będziecie czekać na kogoś. Wy będziecie czekać. Wy nie będziecie się wstydzić być może tego, że jeśli ktoś wyjechał, tak? Lub ktoś wyjedzie, zostaniecie sami i wy będziecie w takim poczuciu żalu, tak? Bo być może będziecie się spodziewać dziecka, wy będziecie na tą osobę czekać. Jest pokazana karta głupca, król kielichów. No i szczęście. Będą konflikty, będzie walka o siebie, będą spory, ale to jest pokazane. Oj, przepraszam, mój kot. Szczęście rodzinne. Jest karta umiarkowania, tak? Tylko że tutaj uważać, nie bać się też i działań, postawienie jasno na siebie, tak? I tam w księżniczce pucharów, którą kartę dołożyłam, to również jak mówiłam, to jest wieść o dziecku, tak? Być może taka niespodzianka, widzicie, uważajcie. Uważajcie, bo może nie być równowagi w braniu i w dawaniu, tak? Pod względem uczuć. Ktoś będzie się skupiał przede wszystkim na materii, tak? Nie na uczuciach. I dlatego będzie ten żal, widzicie? Tu jest piątka, tu jest piątka, to jest ósemka. Tu jednak ten związek jednak nie będzie. Nie będzie fair. Wy będziecie mieć nadzieję, będziecie czekać, tak? Będziecie mieć nadzieję, że się coś zmieni. Ale nie. Tutaj jest pokazana też i energia cesarzowej. Tutaj są jakieś osoby z przeszłości. Będą chcieli być może zakłócić, tak? Co to będzie być może powodem tego, że nie będzie w waszym związku równowagi. Jeśli chodzi właśnie o rozpoczęcie tego wszystkiego, tak? I uwaga na pochopne działania. I też na kogoś słomiany zapał, tak? Bo po raz cały czas ta karta się też pokazuje. Paź buław to jest osoba, która wiele obiecuje, dużo mówi, mało robi, tak? I dlatego będziecie mieć o to żal, że te obietnice nie będą dotrzymywane, które zostały Wam złożone. I przez to mogą powstać konflikty co do tworzenia związków, bo Wy pragniecie stabilizacji, drogie panny, to jest pokazane, pewności, na czym stoicie, a przede wszystkim spokoju w sercu.
Dlatego akceptacja też z myślą o sobie, akceptujcie przede wszystkim to, co jest dla Was ważne, nie dla kogoś, tak? Nie musicie się ze wszystkim godzić, jak ta królowa kielichów, tak? Akceptujcie to przede wszystkim, co jest dla Was najważniejsze, co jest dla Was priorytetem, z szacunku dla samej siebie, tak? By po prostu nie cierpieć. To tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań. Pozdrawiam Was serdecznie.